E, czasami są podlinkowane pojedyncze oferty, e, tak więc e, serdecznie zapraszam do nawiedzania tegoż dokumentu. E, Jeżeli nie wiecie właśnie, gdzie zacząć, to myślę, że to jest dobry punkt startu. Bardzo zachęcam do korzystania. E, I e, tutaj e, mamy taki komentarz właśnie w tym zacytowanym artykule, że tego można było uniknąć. Branża gier gwałtownie wzrosła w dwa tysiące dwudziestym, ludzie wydawali dużo pieniędzy na gry wideo, e, czyli mamy tutaj właśnie opis tej sytuacji, kiedy tak naprawdę przeinwestowano, e, gdyż e, prezesury po prostu nie wierzyły e- ekonomistom, że nagły, tak szybki wzrost w wielu sektorach właśnie e, branży gier wideo jest nienaturalny. E, No i e, przeinwestowano znacznie e, środki, nakupiono firm, e, porobiono różnych tam p- połączeń i przejęć e, i nagle, kiedy e, dostaliśmy tą korektę, powiedzmy, branżową, no to firmy zaczęły dokonywać cięć e, i branża gier wideo powróciła do wzrostu em, w dwa tysiące dwudziestym piątym po, powiedzmy, wypłaszczeniu się dynamiki w dwa tysiące dwudziestym czwartym.